Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer, witam was w końcu w odcinku Kill You'r Frinds z DBD. Jest ze mną pan Epikuciak Kacper, tak. Jest ze mną jeszcze Przemko i pan King Schleier Sylwio, tak.
Jestem.
I Zyron, który jest killerem.
To jest zły pomysł.
Tak, i tak, ogólnie to, żeby nie było, od razu wytłumaczę czatom, że tak, Zyron jest głównym w tej grze na chwilę obecną, bo niedawno ją kupił, także no, live on,
Który dostanie gwałt analny.
O Boże, gdzie to jest teraz?
non, on.
Ja pierdzielę.
Także ogólnie to raczej się, jak się uda mu komuś zabić, będzie dobrze, bo no tak trochę on niedawno kupił grę, także nie idzie mu najlepiej. Ale chłopak się stara, także no.
Przemek będzie drugim killerem.
I ogólnie to jest tak, jak to jest, że kto pierwszy zginie, to jest kolejnym killerem, tak?
Dobra, zaorano.
No, ale tutaj wątpię, żeby ktokolwiek zginął.
Tak. Chyba. No dobra, no to... No właśnie, no to zobaczymy, jak to będzie.
<laughs>
Także w końcu seria.
No.
Nie mogę znaleźć tego screena. Gdzie to jest?
Dobra, ty skin, chuj mnie screen obchodzi.
Nie, jest, jest, jest. Jest.
Także pamiętajcie, czaty, likens i subskrypcja, jak ktoś nie ma, bo od teraz w sumie
Dobra, wyjebane mam.
Mapę można wziąć?
mapę? No? Nie?
Nie, nie, nie bierzemy map, bo to może być pod killera.
Bez map? Rozumiem, rozumiem.
Czyli tak.
Ale ja chcę laboratorium.
A ja nie chcę.
Nie! Bez map, bez przesady, kur.
Technika
Niech on chociaż trochę...
Ta traper na laboratorium, gdzie jest ciasno, się wpierdzielisz, to już masz dętkę, nie?
Myślę, że Zyron rozkłada trapy jakiekolwiek?
i decisive.
Myślałem, no w sumie, no możliwe, ale czy ja wiem?
Gdzie jest ten decisive? Nie lubię tego decisive'a, nie chcę tego decisive'a.
Dobra, bo czekamy tylko na ciebie.
Boże, nie interesuje mnie, bierz tego Decisive'a i ready up, bo ty, Przemek, zabierasz czas.
Rusz się. Proszę. No właśnie, zabierasz czas. Także pamiętajcie, czaty, like,
To co, na
I czekaj, jedna z tych rzeczy może...
subskrypcja.
szczęście wziąć?
Jedna z
No ja mam szczęście,
No na
tych rzeczy może być
tak.
szczęście.
fioletowa, tak?
Tak.
Tak, no.
I to kurwa
Super.
Ja akurat nie mam fioletowej, także
szlak trafił, nie?
A reszta to może być byle jaka, tak?
you know, mówisz. No tak, tak, dawaj.
Reszta poniżej fioletu,
Tak.
Ale akurat nie wiem, jak to się nawet stało, ty.
czyli zielona max.
Nie mam pojęcia, panie Patryku. I don't know.
Spalił się cały <laughs> praktycznie.
Powiedz Patrykowi, że nagrywasz i żeby shut
Znaczy nie no, ja wiem, że nagrywam, no. No pierwszy. Dobra, no to zobaczymy.
O Boże, ale ja już widzę gwałt.
Dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Zyron. Ej, ładowanie od razu?
W oczach.
Czy coś się stało?
Co jest?
Łączenie z innymi graczami. What the fuck? Tak to wygląda teraz?
What?
Okej. Aha, jakie dziwne.
A, bo musi i tego, bo my musimy na dedykowanym serwerze grać. To nie ma tak, że ty hostujesz przecież.
Aha, okej. A ktoś nie wziął perka. Killa Zyron nie wziął perka. Okej, ciekawe.
Pewnie.
Interesting.
Kto wziął jakiś sekret?
Ale właśnie nie wiem w sumie. Ja nie brałem.
Spawnujemy się razem?
Ja brałem szczęście, więc pozdro.
Ja nie, ja wziąłem... Ja brałem ten worek
To
A, czaty, jak
zielony.
może
coś to gramy na randomowych perkach, jakby ktoś oczywiście, bo nie wiem, czy powiedziałem na początku odcinka, że randomowe perki ze stronki są. Link do stronki dam w opisie, jak ktoś by chciał się pobawić oczywiście tą stroną, także no. Randomowe pereczki gramy, także tak to się prezentuje. Ja bez self-care'a, Przemek chyba ma tylko jedyny self-care'a, tak mi się wydaje, także no.
Aha. Ukradł tam z drzewka.
Ukradł tako, bo się bawić nie umie, no.
Także tego.
O, Dul to... Czy on ma jakiś klątwę ciekawe?
Ej, możliwe, bo on gra na swoim traperze.
O Boże, ej, jakie jest prawdopodobieństwo, że wylosuję 4 heksy?
On mi udostępni... A nie, bo on przecież losuje, dobra, nieważne, myślałem, no właśnie, nieważne, przecież on losowanko robi tam tych perków.
Małe.
Ciekawe co, on na pewno on nie ogarnia, co te perki większość robią, także to może być ciekawie.
Powinno być tak, że...
O Boże, ta mapa!
O, no dla mnie spoko, jestem
Nie.
Dobrze, fajna jest.
czarną klodetką, więc ja lubię tą mapę akurat. Ja do tej...
Ja bym chciał bardzo skrytą na tej mapie, a nie mam.
Okej, sprinta nie mam.
Nie.
A tak, ja widzę swoje ślady, no tak, czerwone.
I King Schleier jest kurna obsesją, kurna.
Dobra, jest generator.
W dystansie to jest jeszcze bardziej useless.
Hehe, fuck you.
Zwłaszcza, że nie umiem go trafiać.
I 150, cyk.
Dobre jest to, że on nie ma killerów, którzy są cisi, więc się nie...
No, nie ma żadnych.
Trzeba oglądać.
O, biegnie do nas chyba gdzieś.
Trapper?
No pewnie o. No traper, traper. Osiemka.
Jak mówił, tak zrobił.
On jest taki pijany chyba trochę.
Chyba tak.
I mean.
Mam pół gena.
Oj, oj. Nie dostałem hita od Zerona, dlaczego?
O, dostałeś bułę.
Nie jestem już szybszy, ale okej.
Baton.
Ja się przez okno to było, także wiesz, no.
Jakby kampił, to na Steamie mu napiszcie nie kampić, nie?
Ej, te głowy się odwracają za tobą?
Nie no, wątpię, że będzie kampił. Tak, no za każdym razem.
O!
Tak.
Dobra, leczu, leczu.
Przemek, napisz do niego w międzyczasie.
Ma przytłaczającą obecność jak coś.
Co?
No, przytłaczająca obecność. Bo mi się szybciej O Boże, jak mi się zużyła ta apteczka, ja pieprzę.
O,
Okej.
O, widzę go. Jest tam, gdzie robiliśmy gena.
No, domyślam się. Uciekam stąd w cholerę. Okej.
Jakie jest prawdopodobieństwo, że on może mieć jakiegoś heksa? Bo tam jest totem i...
Nadal jest tam. Rozkłada trapa.
No zbyt się skupia chyba, no.
ty on trapy rozkłada?
No.
Wow.
No gra tylko traperem na razie, jeżeli chodzi o właśnie, wiesz, jak on gra tym killerem. Chyba zbyt szybki generasz mu robimy, ale w sumie... O!
Co?
Holy moly.
<laughs>
Dzień dobry.
Cześć! Zeron!
Kto ma próba?
Aaaa, dobrze, na hak!
Na hak? Może chociaż się zadowoli ten właśnie Zeron,
Nej, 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 nej,
Ja go
że chociaż
nej, nej,
pójdę
jednego.
nej.
ściągnąć, bo mam Deliverance, nie?
No dobra, spoko.
Kurna, czołgałem się od niego, nie mógł mnie podnieść. Let me go!
Chociaż niech się Zeron chociaż trochę ucieszy, że chociaż jednego
Trapy rozstawił.
Ej, ale jedno wie dobrze, on wie, że w trawie trzeba rozstawiać te trapy.
powiesił. No ciężko nie
Żydon!
Dlaczego mnie bije od razu?
wiedzieć.
Halo?
Say so. Mam nadzieję, że nie wejdę w trapa
<laughs> Jak stoi?
Boże, King Schleier don't.
żadnego. Don't do it.
Nie, on tu idzie! You idiot!
Pa.
Halo, a ja miałem go ściągnąć. No dobra.
No.
Wybacz, ale...
Dobry, dobry teamplay.
<laughs> Teamplay OP.
Musiałem.
Nie
I must.
Kąsiło mnie.
znajdź mnie, proszę.
Skrzynia do napraw. Ja nie mogę wziąć skrzyni pieprzyć.
Chwała Bogu za tego kurna self-care'a.
Gen jest chyba na środku tego domu głównego, więc
Tak.
chyba do niego pójdę.
Okej, dobra, nothing just happening. Ej, chyba nie... O, jest gen, dobra.
Ej, odwracam się, a to się nadal na mnie patrzy. Jak to jest możliwe?
No tak, no widzisz, no jakoś to jest skryptowane, no. Ja jestem w głównym domu, hello.
No, krąży wokół mnie.
<laughs> Hello, Claudette.
Straszne to jest.
No, creepy.
Tak!
Creepy, creepy.
I twój znajomy bardzo chce cię zabić.
Dobra, jest odkręcone.
Chyba gdzie on te trapy porozstawiał?
Nie wiem, ale teraz kurczę to tak mnie trochę...
Jak lody w Algidzie. Para, param, pam, param, param, pa, param.
No ja walę gena na łeb na rogu mapy.
No my też walimy, mamy połowę.
Co ten technik elektronik daje?
Że jak spieprzysz skillchecka, to masz szansę na to, że nie wybuchnie generator. O ileś procent, nie wiem ile tam procent masz, 60% chyba?
Dobra, to czekaj, sprawdzę.
Czy jest tam gen?
Ja mam wrażenie, że on chodzi cały czas po jednej stronie mapy zamiast całą patrolować.
Tu nie ma gena.
Możliwe.
No, tutaj wokół mnie trochę krążył.
No chyba za mało się skupię na genach. O, idzie chyba do gena naszego, ale my to go kończymy, także pozdro.
Do mnie idzie.
The fuck?
Koniec.
Ty, zbagowałem się i naprawiam okno zamiast gena.
Aha, okej, to bardzo zacnie w sumie. Boję się, że jakiegoś trapa wejdę, trochę się cykam, bo to mapa jest ciemna.
Nie no, te główki to...
Żydon? Dlaczego On se wziął tego, że trapy mu się rozkładają przez 10 minut.
Te główki są OP. Same? Przecież to jest różowy perk.
Oj, dobra.
A w sumie on to właśnie jak tam ma.
Czekaj, rozbroję mu tego trapa. Taki kappa i to śmiesznie teraz. I cyk!
O, ranny.
Co? Ma ramienie?
On ma chyba dwa różowe... A nie, bo to jest fioletowy perk. Właśnie, zapomniałem.
Osełka?
Osełka jest, no, fioletowa.
Tak.
O, hello!
Biegnie do gena.
Siema.
O, zauważył mnie. O, jednak jest smart boyem w miarę. Nie powiem.
Poprzednio się zbagowałem i tam, gdzie jesteś ty, Kacper, ja byłem przy oknie.
Potrzebuję troszeczkę heala.
Ciekawe, czy na palecie jest trap.
Potrzebuję heala.
Nie, to bardzo dobrze.
A gdzie ty jesteś?
Przy takim genie, przy skały.
O, ty, motherfuckerze.
Przy bramie.
Okej, on nie respektuje palet. Pieprze, może go zlupuję, ale wątpię. On nie kopie palet, to on normalnie wysoki rangowiec. Gościu. Tak.
Jak on chyba się naoglądał Tortalenta.
Ała, niestety za dużo już gonitwy.
O.
Taki minus, że nie ma się sprinta.
O, ty tu kręcisz, to cię wyleczę.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ja?
O, dzień dobry.
Ja jestem na drugim końcu mapy. Wiglu, wiglu, wiglu. Pu, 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 pu. Od linka.
Dobra, czy on ma Noeda?
On się blokuje o skałach. Nie no, wątpię, że ma no, raczej nie. Ja się wiszu robię. Uderzył mnie, oto szmul.
No to śmieć.
On no, właśnie napiszę, czekaj.
Napisz mu nie kam.
No co, jak kampi, to kampi, no. Który raz wisisz, Piotrek?
Pierwszy. Mam zwiększone szczęście, także mogę... Oho. O kurde, bo to się może skończyć źle.
Boy run!
Siema.
O,
Run boy.
trochę zwaliłeś, bo mu dałeś, kurde, opcję przyniesienia tego haka, szczerze mówiąc. Ale to już niech będzie.
Hello.
Idę otwierać gate'a jak coś, w sensie do trochu, nie? Żeby nie było.
Co?
Bo ja się już nie wyleczę, więc pozdro. Otwieram gate'a. Gate jest otwierany.
A ty... Jabaited!
Ja się samemu.
Otwierać do końca tego gate'a, czy nie, panowie?
<laughs> Ślepy! Ślepy, ślep, kurwa!
Ja co tam?
Jakiego? Gate'a?
No właśnie mam prawie otwartego, ale no czekam, aż dacie info, czy otwierać.
Ej! <clears throat>
Czekam na info, czy otwierać gate'a.
Ja praktycznie przytuliłem Zyrona i mnie zauważył.
Ale raz mi powiesił, także nice, nice. On trochę porobił.
Mnie też.
No nie porobił jakoś mega bardzo,
Not too bad.
Hello?
ale jak na 10 godzin, czy tam 11 w DBD tym.
To ja biegnę do jakiejś tej.
No ja czekam na otwarcie gate'a, ale mówcie.
No to raz, otwieraj.
No dawaj, dawaj.
Dobra, no to otwieram. Cyk.
Ja nie wiem, gdzie jest ten gate.
A paletę dropnę. Hit.
Tyry, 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 tyry.
Ktoś mi powie mniej więcej, gdzie ten gate?
Tam gdzie mnie leczyłeś, pamiętasz?
O, hello, you can heal me if you want.
A.
King Szlaja mnie leczy. King Szlaja. To kto to teraz Przemek, jo? Jako killer chyba? Czy jak to?
Gdzie są gate'y?
No tak, bo pierwszy wisiał.
To wyskoczył. Okej.
Przemek zginie.
Przemek chyba jest goniony.
Endgame collapse.
<coughs> Ogólnie.
Zablokujmy Przemka w bramie, żeby nie mógł przejść i żeby go endgame
Pierwsze,
No nie.
zabił.
gdzie jest gate?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie jest gate.
<laughs> O nie!
Przemek zaraz zdechnie, ty.
Żeby go ratować.
Musimy... Ej, bo nas, jak byt nas przebije czterech, to się osram.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Ile Przemek jesteś w ogóle? Zacznijmy od tego. Ej, my zdechniemy, wiecie o tym? On ma nokauta chyba.
Czekaj, czekaj.
Dawaj, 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 dawaj!
Gdzie on jest? Ja go nie widzę.
Przemek, w lewo, w lewo!
Biegnij.
Biegnij!
Body block. We trzech.
Blokujemy cię! Prawo, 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 kurwa!
Przemek, nie tu, nie tu, nie tu, Przemek. Tam, tak, biegnie, widzisz gate'a już stąd.
Anko!
<sighs> Ale my toksyczni jesteśmy na Zerona jeszcze na dodatek.
<laughs> Uciekaj, Przemku! Bloodwarden myślałem, że stoi.
Dobra, run. Już nie bądźmy tacy toksyczni może, co? O, ale nie, no coś tam mu poszło. A co, paletę na mordę mu zrzuciliście, czy co?
Ja mu zrzuciłem.
Aha, no dobrze.
Nie, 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 nie wchodzę ci w tego trapa, papa.
No ciekawe, ciekawe. Rozgrywka.
Ale to było dobre.
Dobrze.
Ej, ale powiem ci, że ja takie...
Przemek do...
Powiem ci, że przez chwilę to miałem takie...
No, nie poszło mu źle.
O Boziu.
Był stres przez chwilę, nie?
Przerzucę, to on miał drapieżnik.
No, zwłaszcza, że jak byłem taki schowany w krzaczku
Nokauta miał, no mówiłem, no. Przerzucę Zerona do
Ale...
i on wokół mnie chodzi przez
nas.
Pa,
On miał.
tą minutę.
różowego wziął! Co za
A dobra, trudno.
No, ale to i tak,
stulejarz.
Tam.
wiesz, on tyle ma, że...
No dobra.
Ale miał nokauta, no bo Przemka powoli mówię, halo, gdzie jest Przemek w ogóle, what the fuck?
No, gdzie jest Przemo, no?
No ja też tak widziałem w trakcie.
No się zdziwiłem.
Przemo, jesteś killerem, gratuluję teraz.
Tylko nie pikuj nurski, pamiętaj.
Why me?
No bo pierwszy wisiałeś.
No właśnie. Nie
Kto ustalił taką zasadę? Czemu ja nic nie wiem?
No bo nikt nie zginął, a ty pierwszy się dałeś złapać, więc...
No my przecież mówiliśmy, no właśnie, no to kto pierwszy wisiał? Zero napiszę mu unmuted.
A co jak pierwszego huknę Zerona?
No ale to wtedy to.
Ale ty pewnie kogoś zabijesz.
No raczej pewnie tak, chyba.
Znaczy może.
Napisałem mu na priv 0, o halo 0, jak tam, co tam.
Super zabawa była to, nie?
Ty, Epikrówczak, ty nie jesteś przecież tym killerem.
Ale nie, no nie poszło ci tragicznie, więc wiesz, nie poszło tak tragicznie. A dobra, kolejne rysowanie perków, dobra, no tak.
No.
No dobra, no to klikamy.
No tak.
No ja dostałem trochę
Ale nie mów, nie, na razie
Przemek, proszę się
średnie.
kto jest killerem?
wyciszyć.
A, dobra, Przemek.
Trochę średnie perki dostałem.
No jeszcze się przytułem, drapieżnik jako spoko. Dobra, ja tak klikam w tą stronkę, pamiętajcie, link w opisie, klik i co my tutaj mamy? Mamy tak.
Ale na tą twoją czy na tą?
Ace in the Hole, Urban Evasion, Lucky...
Bo ja na tej pierwszej używałem. O, też Ace in the Hole dostałem.
Ej, Lucky Break, to jest to od tej typiarki nowej w ogóle.
Dead Hard.
I Calm Spirit, no dobra, to co to ma Ace in the Hole'a?
Dance with me.
No dobra.
Unbreakable.
Czyli as w rękawie, gdzie jest as w rękawie?
O Jezu.
No tak te perki takie, nie wiem.
Dobra, także mamy tak.
To jest as w rękawie, to są otwarte. Gdzie jest as w
Nie będzie
Zaalarmowałem.
rękawie?
O, co?
fajnie.
Dlaczego?
Idź tam.
Wypad!
Tak, tylko takie przeszedłem powiedzieć, że fajnie nie będzie.
Otwarte karty. Mówisz?
O.
<laughs>
<laughs>
Fajnie nie będzie.
Odejdź.
Gdzie są otwarte karty? Halo, kur. Nie mogę znaleźć otwartych kart.
Nie mogę Unbreakable znaleźć.
As w rękawie, przepraszam bardzo, as w rękawie. Gdzie jest as w rękawie? As w rękawie. To są otwarte karty. To jest nadzieja.
Chwila, co ja tam mam? Ace in the Hole, Ace in the Hole.
O, jest as w rękawie. Urban Evasion, czy jakoś tam. Urban ten.
Dobra, mamy już wszystko.
Na kuckach, gdzie jest Urban?
Gdzie jest Ace in the Hole? Tu jest Ace in O!
Gdzie jest Urban? Halo, Urban.
Mam ten, mam to self-healing, tylko że tego nie dam trochę, bo nie mam jak, bo tylko jeden taki perk.
Ale gorąco mi, o mojego.
Czy na surwa gramy obojętnie ile kolory?
Cyk, to się... Lucky Break. Co daje Lucky... Jak to wygląda w ogóle Lucky Break? To jest od tej typiarki nowej.
Ej, bo nie wiem, bo mam self heal.
No to self-care'a?
I nie wiem,
No to co?
O!
No to bierz self-care'a sobie.
self-care, tylko że mam as w rękawie też fioletowym i chyba nie mogę już drugiego.
Ale co?
Nie, bo perki z wszystkich są przecież.
Perki każde fioletowe.
Perki jakie ci dostaniesz.
Aha, a ja dałem sobie na killerze same.
Serio, ty rolo...
Aha!
Aha, Boże,
Ja
<laughs>
Zyron.
tak myślałem.
Łódź szczęścia. Łódź szczęścia aktywuje się za każdym razem, nie zostały to...
Ja...
Aha, nie zostały plamy krwi.
Czego?
<laughs>
Dobra, szybko Zyron ustawiaj perki,
To nieźle.
Dobra, gdzie jest self-care?
musimy...
Gdzie jest
Nagrywka trwa.
Calm Spirit.
self-care?
Ja mam całkiem niezłe.
Gdzie jest Calm Spirit?
Ej, czekajcie, musimy killerów zbanować, bo Przemek chyba ma.
Calm. A właśnie!
No
Ja
A nie,
dobra, po co
pan nie plagę.
Przemek nie ma żadnego DLC przecież jeszcze chyba.
banować?
Przemek ma cokolwiek?
No i mniejsza o to.
No właśnie,
Jakieś
Czekaj.
Przemek chyba nie ma.
banowanie killerów, dajcie spokój.
No mi Piotrkowi moglibyście, bo my
No bo mamy
No ja plagę
mamy dużo wszystkich.
wszystkich.
Ja nie mogę tego self-care'a znaleźć.
Self-care jest fioletowy, jak ktoś. Ja mówię, ja Calm Spirit nie mogę znaleźć, ale gdzie jest ten
O, lidera też mam, dobra.
Calm Spirit? Gdzie jest Calm Spirit?
O, jest self-care i co tam jeszcze mam? Slippery Meat.
Ja szukam Calm Spirita. O, jest tutaj. Okej, spokojnie duch pozwala ci powstrzymać krzyki.
Myślicie, że Przemko tak zgryfuje życie i weźmie Nurskę?
Myślę, że możliwe to jest bardzo w sumie.
Dobra, weźmy sobie tak, to na ładunki, ale nie, weźmy sobie szarą, żółtą aptekę w sumie.
Au!
Weźmy sobie to na ładunki, weźmy sobie 16 ładunków więcej, okej.
Ja już mam.
Fortuna ci sprzyja, kiedy szukasz skrzynię 100% szansy na bardzo rzadki item, istnieje szansa 50% niezwykłego. To tak, nie wiem, kurde, tak ten perk to tak w sumie...
Dobra.
Myślicie, że on
Huntreska? W sumie.
Ja...
weźmie starego Benka?
No też tak myślę.
W sumie może.
Mi się wydaje, że on Huntreskę weźmie i będzie jebany.
Kurde.
Możliwe, możliwe, no. Ale wiesz, trochę ma tam zaawansowania Przemek, jakiego mini, mini, ale trochę ma, także zobaczymy w sumie, szczerze mówiąc.
Znaczy, ja chciałem bardzo zrobić jedną złą rzecz, puściłem.
Ale tam trochę nieźle ci wyszło, jak na takich, się powiem tak.
Chciałeś kampić, widziałem to.
No chciałem kampić na Przemka.
Się nieźle ci poszło jak na pierwszy raz o takich graczy, którzy my jesteśmy.
Daj ready, ty! Wziąłeś już wszystko?
A jeszcze ten Przemek nie jest ready.
Tak poszło ci nieźle jak na nas, bo my trochę gramy w tą grę, więc nie tragicznie. O nie, Kasper! O, dobra, już. Jakieś tornado przez chwilę było w mikrofonie.
Co? Pewnie będzie nawet.
O, no,
Ojej.
O, szum.
coś tam, mini tornado jakieś takie.
O, teraz muszę dedykowany serwer znaleźć.
Mam nadzieję, miejmy nadzieję tylko, że Przemek się nie fochnie po pierwszym meczu, jak przegra, naprawdę, błagam, bo on to lubi.
Halo?
No halo, słychać.
On się fochnie, jak ja mu Asrape'a zrobię, kurwa, killerem.
No Boże, jedyny nie.
I po Killer Friends nagrywkach na zawsze.
No Przemek często niestety się focha, ale mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Cy.
Clear Regent! A ty murki Regent, a ten Clear Regent to 200 IQ.
Czysto, aha. Rozrzedza, a to... Rozrzedza, co on może mieć rozrzedza mgłę?
200 IQ.
Co, widmo albo huntreska?
Nie, on po prostu pewnie rozrzedził, bo czuł, że my...
O, walka z widmem, walka z widmem.
A, o, widmo.
O, widmo, dzień dobry.
No to kurde.
Czyli będzie łatwo.
Ej, czy Przemek kiedykolwiek grał widmem? Szczerze, bo on naprawdę, on chyba tylko na Kill You'r Frinds grał killerem kiedykolwiek.
Chyba nie.
I to bez beki, nie?
Co?
Także...
On pewnie będzie miał szybkie kopanie genów i palet.
A, to nie jest takie... Znaczy spoko to jest niby, ale...
Ja on se weźmie perki swoje.
Albo weźmie perka, że 6 sekund po wyjściu ma 0 terror radius, albo coś takiego.
Jak będzie, kurwa, Hunting Grounds, Ruina i Devour Hope, to będzie coś śmierdziało.
Człowieku, on se weźmie swoje.
Wątpię, że... Panie. No też mi się...
Ja miałem ochotę Mori na...
No, maybe.
Nie wiem dlaczego.
Przemek chyba się bawić trochę nie umie, ale zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, gen przy mnie, idealnie.
Ja idę poteabagować Przemka trochę.
Mapa jednakowoż nie jest idealna.
Okej.
No trochę nie. Ale mgła zagęszczona tu.
Dobra, ja mam też tutaj ten.
Ruina!
Aha, okej, no to ciekawe.
Ruina!
No to...
Robimy tak gena.
No ja kręcę na ruinę gena, nie?
No.
Nie wierzę w takie szczęście. Przemek się nie umie bawić po prostu.
Ej, też masz takie dziwne lagi?
Nie mam lagów.
Ja mam takie... Patrz, ja kręcę gena, nie ruszając ręką.
Się u mnie ty nie jesteś koło mojego gena, ja kręcę sam gena.
Znaczy jestem obok Sylwkę.
Okej. Może po prostu powinniśmy screeny robić, kurde, potem jak coś czy coś, jak wylosujemy perki i po meczu wklejać, żeby wiesz.
No właśnie.
Nie no, ja robię takie jak...
Ja się, no ja też robię ze strony, więc to bo takie perki, no ja bym nigdy spokojnego ducha nie wziął, no i Ace in the Hole. Przemek jest za mną, jak coś. Ale 360 mu założyłem, ale jazda.
Zero?
No to ja.
A, ma zgubę Franklina? Aha, okej. Spoko.
Idę tej ruiny szukać.
No ja
Franklin the Nice,
A bo...
tu będę po...
no.
To jest niesamowite.
Majtek tego gena.
No jak ktoś to Franklin the Mice, nie? Więc nie mam heala już, bo no...
Tak, bo nie mamy self-care'a i wzięliśmy apteczki, to nagle mu się trafia
No tak, no właśnie...
Ja mam.
No ja
XD.
Mi się trafił lider i self-care i coś tam.
nie mam, więc pozdro. Tak, robimy tak, że każdy robi print screeny i pod koniec meczu na killerze, bo na surwie to wysrane, nie?
I na trapera na pułapki. No na surwie to jebać.
No ale na killerze, bo to kur taki gwałt to nie.
Znaczy na surwie to tylko ten self.
Ja się założę, że on gdzieś ma skutaszonego Hunting Grounda albo Devour Hope.
Aha, on się nie pojawił. Ja nie mogę się jak wyleczyć, on jest ko mnie jak coś, panowie. Także pozdro.
Ja zaraz tego gena skręcę na ruinę.
Dobrze.
To skręć, to jest dobrze wtedy. Ja szukam tej ruiny.
Ja też.
What the fuck, co to było, kur? Ja się z nim lupuję, ale to no, nie wiem, nie mam leczenia, także...
Alert mi go pokazał. Puf. Ale palet dużo palisz, co?
No nie, drugą dopiero spaliłem, spokojnie.
Ale 10 godzin w gierce, a gena na ruinie umie kręcić, brawo.
O, nauczyli mnie.
No nauczyłem go. No właśnie.
Nauczył mnie.
No, no, no.
Przebiegłem całą mapę dookoła, więc na obrzeżach nie ma.
Jest gdzieś w polu.
No.
Jak w domu.
Boże, on nie wchodzi w palety, to jest najlepsze. O, proszę. Czyli nie
Ja mu
No ale
palić tej
zawalę
wiesz, on
palet, muszę
paletę.
popalił wszystkie palety, a geny stoją, nie?
baitować go. No dlatego o tym mówię, dlatego nie będę właśnie, dlatego nie palę palet teraz wystranę się po prostu podłożę zaraz, bo to nie ma sensu, bo tutaj już...
Znalazłeś? Nie, to zwykły totem.
Nie.
O, widzę, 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 widzę.
Ale jak wy mi kręciliście te geny, to ja nie wiedziałem, co się dzieje na początku, nie?
No ja did, jak coś.
4 geny w 3 minuty.
Możliwe, że jest w tym, w jakiejś szopie może.
Znalazłem, mam go.
O, kolejny gen. To się
To chodź,
Ja wiszę muszę.
rzuci.
Ciekawe, czy ma barbę.
pokręcimy. Już nie ma ruiny.
Możliwe, ale nie wiem. To
A nie, jest.
Nie ma już? Dobra.
dobrze, to dobrze.
To jest, niszczę.
Nie ma, jest. To powiedz, jak zniszczysz.
A Sylwek...
Już! Zsipałem! Pedale.
O kurczę, dobra.
Nie no, jeszcze sobie kręcę.
Ktoś musi mi pomóc, koledzy, bo ja tutaj
Dobra, to ja
Ja
jestem
ratuję.
lecę, Piotrek.
w opałach trochę niestety.
Ha, pała, ha, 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 ha.
Mam też szczęście zwiększone, ale nie chcę ryzykować jednak, bo to wiadomo, jak to się może skończyć.
He's chasing.
Chyba mnie. Jest tu przy mnie.
Raz się spróbuję teraz.
What?
Shipento.
Okej, doesn't matter. Weź mnie wylecz, bo nie apteczką, nie marnuj apteczki jak coś. Zwykłym healem sobie mnie wylecz, bo to nie ma co.
Przeszedł obok mnie i mnie nie zauważył. Tak dosłownie obok.
No wiesz, skupiony pewnie na sylwku jest, obstawiam.
On jest pijany. Kręćcie geny.
Ja też byłem pijany.
No właśnie idę kręcić gena zaraz, no bo tu jest ciężko. Dobra, dzięki bardzo.
Ale powiesiłem dwie osoby, z tego się cieszę.
No tak, no to trzy chyba, trzy nawet, czy nie?
Panie, odpuszcza mnie.
Czyli mnie, Przemka,
Nie.
Nie.
a nie. A no właśnie, i Kacpra, no to trzy.
A, to trzy.
Widzisz, że i tak się poszło ci tragicznie.
Chodź do tej szopy.
Szopy właśnie jestem tu. O, jest skrzynka, otworzę, bo ja mam, kurde, Ace in the Hole. Więc może jakaś fajna apteczka. Ale ten Franklin the Mice, kurde, print screeny robimy, każdy na killerze, naprawdę. Na służbie to wysrane w te perki, serio, ale tak to...
No ale ja jestem uczciwy, no ja to
Jest przy mnie.
No ja też, no.
gram dla fanu, a nie dla...
No ja też dla fanu.
Nie dla tryhardu, żeby was rozjebać, bo jak chciałbym was
Kiedy grasz na perk?
Dostałem...
rozjebać, to bym was rozjebał bez perków.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Dostałem klucz z addonami żółtymi. Oj.
Puzy! <laughs> Odpuścił!
No okej.
Przemek się już focha. Już mam, już odpuszczę, już powoli.
Idę po moją aptekę. Wanna heal me, guys?
Jest tutaj, jest tutaj.
Jest, ja mam apteczkę, czekaj, chodź.
On jest w głównej tej miejscówce.
O kurwa. Obym cię... Albo z apteczką cię poleczę, niech będzie.
No jak mnie zguba Franklina oczywiście, kur, jak zwykle.
Obym tego nie...
Ja to pewnie już mu nie ucieknę, bo tu nie ma palet żadnych. O, siema, mordo, mordeczko, mordunio.
On tu gdzieś jest?
Tak, owszem. Jest.
Kurwa mać.
Kręć Żydom. O nie, już palet nie ma praktycznie.
No ja nie mam self-heala, więc tutaj jest paleta jedna, ale nie zrzuciłem jej, uciekam właśnie.
Mnie goni jak coś.
No ja potrzebuję heala. Gdzie jesteście, koledzy? A dobra, skrzynkę jakąś może otworzę, to mi damy jakiś item w sumie.
Ja jestem przy tym takim, tym drzewie, nie? Tym dużym drzewie.
Ze świnkami?
Tak, ze świnkami.
Gendan.
Mhm.
Znaczy już uciekamy, nie?
On ma Noeda na pewno.
Mówisz? No jest to możliwe w sumie, jakby nie patrzeć.
Ja czuję, że on ma Noeda.
Kurwa mać.
Dobra, pierwszy raz.
Mam skrzynię do napraw.
Dawaj, Żydon, kręcimy.
Somebody must help me.
Gdzie jest?
Albo Żydon, ty musisz iść go zdjąć, jak ci się uda.
Dobra, ja pójdę, no.
Tu jakiś gen jest, ale dobra, ja na rannego będzie.
On pewnie ma barbę, więc zaraz pewnie przyjdzie.
No w sensie prędzej do mnie, bo ja ranny jestem, nie ja kręcę gena.
Dobra, on poszedł tam, gdzie robiliśmy gena, więc możesz mnie normalnie ściągać ten, kto tu jest blisko.
No jestem. Się uleczę.
To możesz normalnie mnie ściągać.
Para pa pa pa.
Healować od razu?
Nie.
No ja on przyjdzie pewnie.
Przemek ma...
Tu możesz jak, albo... No nie, bo ja nie mam...
Gdzie? Ja no mam 50%.
Mam apteczkę.
Ja skończyłem gena. Ale nie, ale niestety...
Przemek ma już tilta.
Czy ja wiem?
O, jest. Będzie tunelował?
Kurwa mać.
No, troszkę niestety.
Tunelarz!
Jest, ej, na palecie jestem. Ale dobra, mniejsza.
No to może się uda.
Nie musicie mnie ściągać, tylko podbiegnijcie, żeby... Bo ja mam tego perka, że byt mnie nie przebija, wiecie, o co chodzi.
Aha, no od Steve'a tego, no, no, no. Myślę, że dłużej cię przebija, że tam przez większą... O, apteczka w skrzynce, nice. Szara, ale zawsze coś.
Jak gena skręcam.
O kurde, kto to ściąga?
Ja!
Jak cię teraz jebnie, to jest kurwa parówą, nie?
Co to żeś... No to tyle.
Wiesz, co ja zrobiłem? Stałem za Przemkiem, kiedy on go wieszał.
No ta, ale to taki farmik trochę poszedł, czy nie?
To jest głupie.
A to było takie zabawne, jak on się pojawił, nie?
Okej, not bad.
Idę przejąć
Dobra.
Przemek teraz...
Przemka na siebie może. Jak się uda.
Jeden generator i może się uda.
Przemek do mnie idzie, Przemek do mnie idzie.
Ale I feel noed, nie? Tak wewnętrznie trochę.
Ech, wszystkie totemy chyba zniszczyliśmy.
Uwaga, tu jestem, weź go na siebie.
Mówisz? Jak tak, to nawet nice.
O, leci, leci, leci za mną, dobrze!
Dobra.
Dawaj, Mariusz!
Ja się na palecie healam.
Dawaj!
Ja znalazłem czyjąś apteczkę, więc się leczę.
A to moja apteczka, to moja apteczka.
Moją pewnie, albo moją, albo Zrona.
Dobra.
Żółtą.
A żółta to moja, bo właśnie zgubiłem apteczkę teraz.
A nie, ja też miałem żółtą, no. Bo Franklin the nice.
Ja teraz zgubiłem apteczkę, zauważyłem.
Dobra, jest o.
Kręcę gena na jedną osobę jak coś.
Zgubił właśnie.
Idzie do mnie.
Ja kręcę gena na jedną osobę.
Przemku, hello!
O, jest przy mnie elo gościu, tu jest, no.
Luwina.
Eluwina dla ojca, córki, matki, syna.
Nie, nie, nie pal palety, nie pal palety! O chuj.
Nie zdążyłem nawet.
Nie zdążył spalić lapety.
Ja to teraz średnio z pomaganiem, nie wiecie, o co chodzi.
O. Ja też mam chyba dyntkę. A nie, ja nie, bo ja chyba jeszcze, ja tylko raz.
Ja nie wisiałem ani razu.
Czekaj.
Ja raz chyba tylko wisiałem, także ja jestem w stanie. 25% gena mam, ale tutaj samolubnie niestety mogę.
Tuneluję, dobra, idzie za mną.
Tu się nie da, nie we dwóch.
Nie, no nie tuneluję, bo ci jeszcze nie powiesił.
Aha, ja jeszcze nie wisiałem?
Ej! Guy, heal me!
No chyba, nie wiem. Hello. Hello.
Ja tutaj totem zniszczę, bo jest za tobą, za tym, a może być Noed, nie?
A no to spoko, no.
Ja jeszcze nie wisiałem?
No może, no.
A
No chyba nie.
Nie, nie wisiałem.
faktycznie, ja nie wisiałem.
Faktycznie.
Ja też nie wisiałem.
Ja myślałem, że wisiałem już, nie wiem jak...
Kacper dwa razy tylko.
Ja raz chyba wisiałem. Bo ja kręcę tego gena, także no.
No tak.
Kręć gena.
To Kasper chyba nie może go uratować.
Ja pójdę w misję ratunkową za chwilkę.
A no dobra, no to okej, no spoko.
Dobra, da się, pobawię w aerobik.
Ja tu 60% generatora mam, także no.
Kacper, jesteś w stanie go zdjąć?
Ja mam takie śmieszne tiki nerwowe.
Ciekawe, gdzie jest Kasper właśnie.
Ja jestem w stanie po niego iść.
A no dobra, no to jak chcesz, to możecie.
Ja też.
To idźcie we dwóch, ja tu kończę zaraz.
Dlatego to robię.
70, już 80% ponad to jest.
Gdzieś mi alert go pokazał, ale...
No dobra, ja padnę.
Gonicie?
O.
Masz adrenalinę może, czy nie? Wylosowało ci? Czy niezbyt?
Nie.
Dobra, ale kończę gena wtedy.
A ty nie miałaś tego, jak to się nazywało?
Idę gate'a tego otworzyć. Jakiegoś dalszego, koło Zerona tam.
To, o, dzięki ci, panie.
Ściągasz go, Sylwio? Dobra, nice.
Mhm.
Pomoże mi ktoś koło tej bramy, tej dalszej, co robiłeś tam gena, Piotrek.
O, tu mnie tam nie ma w ogóle już.
O, to mnie tam nie ma.
Ja też już, bo ja odbiegłem na fulla do innej gate, do gate'a właśnie tego.
Czemu?
Jeśli ten gate był po lewej stronie w ogóle na końcu mapy.
Zeron, chodź tu do bramy, cię uleczę.
Kurwa mać, no dlaczego?
No, ty byłeś w ogóle tam daleko.
Otwieram gejciocha.
Ja też otwieram gate'ciocha właśnie, no.
Trudno.
Bo dwa gate'y otwieramy, no.
No ale dobra.
Dobra, padłem sobie.
Tunel ci zrobił, niestety.
No, ale...
Tunelarz. Ja bym go wyzywał, jak wróci na list.
<laughs>
Ale pan nie miał Noeda, nie?
Nie no, co tunelarz.
Uciekaj, Zeron.
No, to prawda.
Zeron, idź.
Dobra.
Jest okej, jest okej.
Paszą na chuj.
A szol.
Proszę.
Wypierdalaj.
Na luj.
<laughs> You
Dobra. Run, boy, run.
<laughs> Jeszcze mi palec pokazał.
bitch.
O Boże, to co chyba?
Palucha?
Teraz skończę odcinek i następny chyba zacznę w takim razie. Ile odcinka jest?
Stibagowałem mu jeszcze.
26 minut, no. Jakie perki on miał? Muszę to zobaczyć po prostu.
Ja też muszę zobaczyć tą klątwę jestem.
Franklin the Majster Ruina, pies gończy...
No, mhm.
O kurwa, no to tak...
Mhm.
No nie wiem.
Mhm. Mhm.
Ciekawe. No to teraz print screeny trzeba robić na killerze, nie?
A! Nurse Calling!
Na surwie też nie, na surwie robimy print screeny i na tym.
Przypadkiem całkiem do tego setu.
Dobra, to my kończymy odcinek, widzimy się w kolejnym Kill You'r Frinds. Także trzymajcie się do następnego i pa pa.